I zbieranie takich danych może być bardzo ważne, skupiając się tak naprawdę na każdym biznesie, który w ramach swojego rozwoju decyduje się na zaistnienie w internecie, czyli posiada własną stronę, pewien sklep, pewną aplikację, istnieje online. No to wtedy to narzędzie Google Analytics naprawdę może przyczynić się do skalowania tego biznesu i możemy tam mieć dostęp do tych wcześniej wspomnianych statystyk, czyli jakie różne zdarzenia podejmują użytkownicy, czy na przykład pierwszy raz zaglądają na stronę, zaglądają sobie na inne zakładki, dokonują pewnych kliknięć, na przykład aby zapoznać się z jakimś linkiem, z kolejną podstroną, z jakimś artykułem na blogu, wypełniają pewien formularz, czy dokonują zakupu. To wszystkie te zdarzenia są tam odpowiednio przechowywane i my mamy możliwość te dane we właściwy sposób wykorzystać, przeanalizować. Jak to zrobić? No to oczywiście dowiesz się w dalszej części trwania tego kursu, a to pierwsza lekcja, która miała stanowić pewne wprowadzenie na temat możliwości tego narzędzia.